Rzeszów, piątego listopada, kilka minut do godziny piętnastej. Czas na mecz czternastej kolejki Fortuna pierwszej ligi pomiędzy miejscową Stalą a G K S-em Katowice. Na to spotkanie zapraszają oraz Paweł Gołaszewski.
Adrian Stawski.
Wówczas Stal wygrała dwa do zera, ale później dwa zwycięstwa GieKSy i dwa remisy w poprzednim sezonie. Najpierw bezbramkowy w Katowicach oraz jeden do jednego w Rzeszowie. Właśnie ekipa gospodarzy wystąpi w następującym składzie. Stal w bramce czterdzieści cztery Wrąbel, w obronie od prawej dwa Warczak, czternaście Kościelny, dwadzieścia sześć Góra, dwadzieścia dwa Simczak, w środku pola czterdzieści jeden Łysiak, siedem Danielewicz, trzydzieści jeden Til, na skrzydłach jedenaście Prokić, dziewięć Kłos i w ataku numer dziesięć Adler. Jeżeli chodzi o skład gości, w bramce numer jeden Kudła, w obronie Tercet cztery Jędrych, trzynaście Jaroszek, czternaście Komor, w środku pola pięć Repka, sześć Kozubal, na wahadłach szesnaście Rogala, dwadzieścia cztery Brzozowski, jako dwóch ofensywnych pomocników jedenaście Błąd, siedemnaście Marzec i najbardziej wysunięty zawodnik numer siedem Sebastian Bergier.
Co jeszcze, jeśli chodzi o G K S Katowice? Oni naprawdę też w tych meczach, których przegrywają, nawet z Polonią, stwarzają naprawdę sporo sytuacji, ale ta indolencja śląska jest naprawdę na niskim poziomie. I inaczej bym powiedział, indolencja jest na wysokim poziomie, bo, bo no po prostu nie trafiają w dogodnych sytuacjach.
Mało tego, chyba nawet żadnego celnego strzału jeszcze nie oglądaliśmy. Może teraz uda się przygotować gospodarzom taką akcję, po której zmuszą do wysiłku Dawida Kudłę. Rozpędza się na prawej stronie Wiktor Kłos, ale świetnie poradził sobie z nim Aleksander Komor. Zszedł po piłkę Bergier, założył siatkę Danielewiczowi. Zagranie na wolne pole, ale tutaj myli się jeden z obrońców Stali Rzeszów. No świetna sytuacja dla Katowiczan i znakomita obrona Jakuba Wrąbla. W tym sezonie szczególnie arbitrzy są wyczuleni na te wszystkie komentarze. Próba miękkiego zagrania do Adlera. Wybijają Katowiczanie ponownie piłkę. Bergier teraz miał trochę więcej swobody, no aż prosiło się, żeby nawet się z piłką obrócił. Ale naraził swój zespół na kontratak. Andreja Prokić jest już w polu karnym do Adlera. Ten przepuścił piłkę. Niecelny strzał. Jędrych. Dużo czasu ma do namysłu kapitan GieKSy. Dobre wprowadzenie Jędrycha. Na prawej stronie jest Brzozowski. Próba zagrania wstecznego. Bergier w polu karnym i gol!
I gol!
jeden do zera. GieKSa obejmuje prowadzenie.
No i naprawdę z takiej akcji, gdzie wydawało się, że wszystko mają pod kontrolą gospodarze, nieatakowany kompletnie Arkadiusz Jędrych wprowadził tym podaniem, zdobył kilkanaście metrów. Zagranie na prawą stronę do Brzozowskiego, no i świetne zachowanie Bergiera. No obrócił się z rywalem na plecach i posyła piłkę do siatki.
Ale co ważne, wszystkie podania do przodu, no to Jędryk jak wprowadził piłkę, no to też palce lizać praktycznie przez dwie linie. Później tam prawdopodobnie błąd też zagrał do boku i później Bergier tak naprawdę e, zakończył to bardzo dobrym uderzeniem.
jeden do zera. GieKSa no stawia Stal w trudnej sytuacji, bo naprawdę rzeszowianie mieli jedną niezłą sytuację po tym strzale Karola Łysiaka. No ale teraz GieKSa może się cofnąć, może zabarykadować się na własnej połowie i liczyć na te zabójcze kontrataki, bo miejsca będzie na pewno z przodu troszeczkę, troszeczkę więcej.
Tak, ale też tutaj całkowicie.
Może teraz odpowiedź Prokić! Sebastian Thill, lewa noga, piłka odchodząca na dalszy słupek. Zbierają to jeszcze rzeszowianie. Choć gra przerwana, zagranie ręką u jednego z zawodników gospodarzy. Nie zgadza się z tym Adler. Z bydgoskim Zawiszą we wtorek. Lech wygrał pewnie cztery do zera. Zobaczmy, okazja do kontrataku. Diaz naprzeciwko niego, tylko jeden z rywali. Diaz wychodził na wolną pozycję i to jest odgwizdany faul Mateusza Marca, który ogląda żółty kartonik. No wydaje mi się, że już liczba zawodników GieKSy była na tyle duża, że tutaj no, nie należało pokazać czerwonej kartki, choć na pewno to gdzieś takich do kontrowersji interpretacji sędziowskich ta sytuacja będzie używana. Zasłaniać jednak będzie V A R, więc no tutaj wiemy doskonale, że jest taka statystyka bodaj dziewięćdziesiąt osiem albo dziewięćdziesiąt dziewięć procent, kiedy sędzia idzie do monitora i ogląda tę sytuację jeszcze raz, to jednak nie podtrzymuje decyzji z boiska, tylko ją zmienia, więc w tym przypadku, no zobaczmy, za plecami Marca nie było żadnego piłkarza. Ja się zasugerowałem tym, że trzech go goniło.
No właśnie, no tak jest, to jest właśnie to, no.
Pan Paweł Wskit już wie. My jeszcze nie.
Czyli jest anulowana żółta kartka. Sędzia Pskit sięga do kieszeni po asakier. No i zaprasza Mateusza Marca do szatni.
No tak, tak, tutaj ta powtórka nam doskonale pokazała, że jednak ci goniący zawodnicy byli z tyłu, nie byli tutaj dalej niż zawodnik w białej koszulce.
Grzegorz Janiszewski został ukarany drugą żółtą kartką, w konsekwencji czerwoną. No i dwadzieścia cztery minuty później Kamil Drygas zapewnił Miedzi zwycięstwo, ale może teraz będzie inaczej, bo GieKSa w natarciu, strzał, świetna interwencja Wrąbla. I jeszcze jedna powtórka i gol!
I gol!
Gol dwa do zera. Te statystyki możemy na razie odłożyć, bo Dawid Brzozowski sprawia, że GieKSa w osłabieniu podwyższa wynik spotkania.
Ale mówiliśmy o tym, zastąpił Wasilewskiego, doświadczonego zawodnika i co on zrobi, co pokaże, to tylko na jego korzyść. Strzelił bardzo, bardzo ważną bramkę w momencie, gdzie G K S Katowice stracili bramkę. Przepraszam, zawodnika.
Dwukrotnie próbował w tej sytuacji uderzać chyba Adrian Błąd, to jego strzały zostały zablokowane i Dawid Brzozowski wpisuje się na listę strzelców.
Ale dostali powietrza teraz. Tutaj naprawdę ta bramka jest przeważna w takim spotkaniu, gdzie no coś się nie układa z początkiem drugiej połowy i za chwilę strzelasz bramkę w dziesięciu, to no dzisiaj jeśli G K S Katowice przegra, no to byłoby to nieprawdopodobne.
Wachowiak łamie akcję do lewej nogi. Wachowiak będzie szukał strzału. Tak jest, Wachowiak w środek bramki. Bardzo dobra interwencja Kudły. Ta piłka jeszcze przyspieszyła. Chyba trochę z przepisów jednak e, się znamy.
Tak jest.
Nakazuje grać dalej Paweł Pskit. Łukasz Góra. Zablokowany ten strzał, jeszcze zamyka akcję Wachowiak i świetna interwencja Kudły. Swoimi umiejętnościami bramkarskimi no niewiele mieliśmy.
No to to był ten strzał Wachowiaka, o którym mówiliśmy wcześniej.
Może teraz, ale znowu kolejny strzał i znowu świetna obrona Kudły. On bardzo sprytnie te piłki zbija do boku, nie daje nawet możliwości i pretekstu do dobitki.
Tak, to jest, to jest bardzo ważne, że nie przed siebie przede wszystkim, ale no widzimy, te strzały są przede wszystkim z daleka, no nie widzimy tutaj po takich akcjach. Kolejny.
Adler, lewa noga i gol!
I gol!
siedemdziesiąta piąta minuta na zegarze. Stal Rzeszów łapie kontakt z Gieksą Katowice. Adler, czwarty gol w tym sezonie. No i zaczyna gdzieś wyglądać słońce zza tych chmur.
Gra świateł, piosenka, po której kibice Stali mogą cieszyć się z pierwszego gola, który podpina Stal do tlenu w tym spotkaniu. Zobaczymy, jakie decyzje za chwilę podejmie Rafał Górak, bo rusza kolejny atak gospodarzy. Łysiak. Dobre podanie, znowu dużo miejsca na osiemnastym metrze mają piłkarze Stali.
Znowu w środek.
Wachowiak. Til, lewa noga i świetna interwencja Kudły. Napierają, ostrzeliwują wręcz bramkę gości, gospodarze. To jeszcze nie koniec. Łysiak. Simczak. Góra. Pokazał się Sebastian Thiel. Sprytne zagranie i czy to będzie bramka? Świetna kolejna parada Kudły. Warczak. Łysiak. Jest Wachowiak już w polu karnym. Ponownie Łysiak, zagranie na prawą stronę do Warczaka. Ten dośrodkowuje i świetna sytuacja Adlera. Coś kombinują, ale uderzył Adler i gol!
I gol!
Dwa do dwóch! Leciała ta piłka po ziemi, dobrych dwadzieścia metrów, ale wylądowała tam, gdzie chciał szwajcarski napastnik.
No niesamowita sprawa. No mówiłem o tym, że tutaj naprawdę jeśli się wydarzy tak, że to spotkanie G K S Katowice przegra, no to będzie nieprawdopodobne. A na razie przewagę ogromną ma Stal Rzeszów.
Sprytnie rozegrany rzut wolny. Zagranie, zatrzymanie piłki przez Tila. No i strzał Adlera, ale widzimy to nastawienie właśnie strzelca obu goli dla Stali. Pokazuje, że tu wcale gospodarze nie zamierzają się zatrzymywać na tym drugim trafieniu. Oni chcą iść po trzecią bramkę. Oni chcą tutaj zgarnąć komplet punktów, ale muszą być też uważni, bo tutaj świetna sytuacja dla GieKSy. Diaz. Umiejętnie wypychany Diaz. Dopiero teraz ta piłka wprowadzona. Diaz w polu karnym, zablokowany strzał. Jeszcze jest Adler. Kapitalna obrona Dawida Kudły. Co ten bramkarz dzisiaj wyprawia w bramce GieKSy? To jest naprawdę nieprawdopodobne. Maka, ale ten nie ma większych szans. Jakub Wrąbel odprowadził piłkę poza linię boczną, a pan Paweł Pskit pokazuje, że to jest koniec tego spotkania. Stal Rzeszów po dwóch golach Adlera remisuje dwa do dwóch z Gieksą, więc Stal w końcu nie przegrała, kiedy Jako pierwsza straciła bramkę.